Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i na samym początku chciałbym przekazać jedną wiadomość do Mareczka. Mareczek, wysyłam skiny, tylko jak wejdziesz w twojego trade linka, no to sobie możesz zobaczyć, że masz EQ prywatne, no i nie da rady ci wysłać skina, zobacz sobie, patrz, pokażę ci tutaj na wizji, Mareczek nie udostępnia wymiany i piszesz mi od 3 odcinków, no, <laughs> że nie wysyłam skinów, także nie wprowadzaj ludzi w błąd, bo po prostu musisz przestawić EQ z prywatnego na publiczne, także powodzenia mordo. No i na sam początek losujemy tutaj zwycięzcę, także lecimy tutaj szósteczkę oczywiście. Ile tutaj będzie komentarzy? 56, także w miarę dobrze, w miarę dobrze. Dziękuję bardzo za wsparcie mordeczki. No i kto będzie zwycięzcą? Gościk. Gościk tutaj dał ósemeczkę, dał emotkę. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem Mieczyk dostajecie 35% bonusu do wpłaty. Subskrypcję publiczną dokładnie ma, także gratulacje mordo. No i lecimy na CSGO Skinsa. Tutaj widzimy, że Daily Case nam się odświeżył, także lecimy, darmowa skrzyneczka na sam początek. Zobaczymy, co nam tutaj odda. No mam nadzieję, że w końcu da coś lepszego niż jakiś skin za 20 groszy. Chyba najwięcej zdobyliśmy 25 groszy. No jak widzicie, lipa. Dobrze, że w ostatnim odcinku się jeszcze odkuliśmy na sam koniec, bo byłoby krucho. No prawie przegraliśmy całą kaskę. Kto nie widział, to polecam zobaczyć. No i zobaczymy. Ktoś pisał, że nie otwierałem dawno AK-47 case'ów 50 na 50, ale po co takie case'y otwierać, jak one no praktycznie nie oddają, chociaż no jak widzicie tutaj już drugi raz mi oddało na proficie, także no w miarę spoko, ale zobaczcie, kliknę 3 tutaj skrzyneczki naraz, no i myślę, że będzie już zabrane. No jednak nie, jednak nie. Także no dzięki mordko za polecenie jednak tej skrzyneczki. Pójdę jeszcze na case battle, zrobię to myślę, że na 3 osoby. No i tutaj AK-47 case'iki, czekajcie, ile one są warte. 50 na 50 tutaj są. Taka bitewka, może z 5 skrzyneczkami. No i na sam koniec jeszcze dorzucimy skrzyneczkę knife case'a, taka, żeby wiecie, dobić kaskę. No i żeby przeważyć tutaj losy tej bitewki. Mam nadzieję, że tak będzie, także bierzemy tutaj bota Rosso, no i bota. O kurde, wylogowało mnie. No ja tutaj bitwę zrobiłem, wszystko było już elegancko, mnie wylogowało, <laughs> także no lipa. Jeszcze raz musimy tutaj robić, czekajcie, dodaj skrzyneczkę. Może to wytnę po prostu, może to szybko zmontuję, także 5 skrzyneczek, no i tutaj jeszcze jeden knife case'ik. Dobra, mamy już 800 zł, także coś teraz więcej wyszło, chyba wcześniej było 600 warte, także nie wiem, może coś tam się strona zbugowała i dlatego tak wyszło, ale trudno. Dobra, bot Emily, no i bot Rosso tutaj naszymi przeciwnikami, czy oczywiście tryb standardowy, pisaliście, że no trzeba w siebie uwierzyć, no i zdobywać lepsze tutaj skinki, a nie tylko underdoga wciskać, ale wiadomo, no wiadomo jak jest mordeczki, raz odda, raz nie, no tym razem oddaje mi jak najbardziej, także no zobaczymy jak to będzie, tutaj każdemu oddało Safari Mesha, no Jest średnio, mordeczki, ale mam nadzieję, że ta koska na sam koniec tutaj uratuje. No i tutaj odwet Aquamaryny 1 jest warty 168 zł, także no jeden skinek może tutaj nasze praktycznie wszystkie wyprzedzić Frontside Misty. No i wyprzedził właśnie takim Frontside Misty. Jeszcze Ursus Knife'ik tutaj do niego wleciał, także bot Emily wygrywa. No ale chociaż dostajemy tutaj gwarantowaną nagrodę razy 5 większą. No trudno, mordeczki, czekajcie, ja tutaj myślę, że właśnie ta bitewka jest zrobiona, także opuścimy, bo zobaczymy, że mam tutaj mniej kasy. Pisał mi jeszcze ziomuś, żeby zrobić bitewkę z pull case'em i lifeguard case'em, także ja to zrobię oczywiście. Tutaj czekamy, szukamy tutaj pull case'ika, gdzie to jest lifeguard case'ik, na ulepszeniu, bez ulepszenia damy. No i pull case'ik chyba jest warty tutaj właśnie 200 zł, także dajemy również z ulepszeniem i bez. To już na dwie osoby damy, żeby było 50% szans na wygraną, no bo już przewaliliśmy trochę kaski. No i oczywiście bierzemy bota Emiliego, no bo jeśli są te gwarantowane nagrody, to czemu by z tego nie korzystać, jak już wcześniej wspominałem. No i tutaj chyba wygrywamy, ale no naprawdę słabe skiny poleciały z tego nieulepszonego Lifeguard Case'a. No tutaj już lepiej Sejreksik wypadł za 118 zł. No oby jakaś koska tutaj wyleciała, jeszcze kałaszek chyba ładny, dokładnie tak za 280 zł. No kurczę, sam bym takim pograł, tak szczerze przyznam. No i Neon Rider jeszcze nam wylatuje, także no bitewka będzie chyba zwrócona, nawet nie. Także no słabe te skrzyneczki są niestety, ten nowy event jest no do dupy, tak szczerze, no nie ma co tutaj kłamać. Także trzeba otwierać standardowe nasze ulubione skrzyneczki, które potrafią oddać parę K. No i mamy tutaj Huntsman, Knife'a Doppler, Face dwójkę, także to będzie ponad 2600 zł. No i już mamy 600 zł zarobku. Tyle co mieliśmy na samym początku, to znaczy, bo mieliśmy 4600, pomyliło mi się, że myślałem, że mieliśmy 4 koła tutaj Marble Fade'ik, Falchion, Knife'ik. No musimy z tym zrobić bitewkę. Tutaj również stówkę nam oddało, także myślę, że trzeba zrobić bitewkę z tą skrzynką dokładnie. Także Gemstone Case'ik tutaj bez ulepszenia, to i tak jest warte 1680 zł, także spora kasa. No i bierzemy bota Emily, bot Emily tutaj. No mam nadzieję, że w końcu ten bocik przegra, chociaż myślę, że nie powinienem tych... Jest! Dobrze, mamy to, mordeczki, także jest zarobek. No nie taki, jaki się spodziewałem, myślałem, że będzie trochę więcej, ale zawsze to jest coś na plus, także nie ma co narzekać. No i tutaj ktoś zrobił bitewkę Przemek 20 razy Essential Case Boosted tutaj za 168 zł, także będzie to no jedna bitewka. Mówiliście, że trzeba może zrobić odcinek z jednej bitewki, jak na końcu samym oddaję, także może to jest prawda. Zobaczymy na samym końcu, ile tutaj kaski zarobimy z tej bitwy. No miejmy nadzieję, że wygramy w końcu.
No, potężne pieniądze, tutaj 3360 zł wrzuciliśmy na ślepo, tak szczerze, bo no, myślałem, że trochę mniej <laughs> jest to warte ta bitewka, no i że trochę mniej jest skrzynek, po prostu kliknąłem, dołączyłem. Także miejmy nadzieję, że zgarniemy tutaj bitwę, ale jest zaciekle. No różni się tutaj, o jest, mamy to, mordeczki, Huntsman, Lore, także 7 stówek tutaj mamy przewagi, no chociaż tyle, chociaż takie Golden Coile tutaj właśnie mogą szybko nadrobić, one są warte 450 zł, także nie ma co się jeszcze cieszyć, mordeczki. No mam nadzieję, że jednak to wygram. No zobaczymy, zobaczymy, kurczę, tutaj Asimowki trafia ten ziomuś Przemek, no też jest dobrym zawodnikiem, tutaj tylko 3 stówki mamy więcej od niego. Jeszcze punkciki nam wpadają, także później zrobimy sobie coś też z tymi punktami eventowymi. Jeszcze połowa została, także 10 skrzyneczek. Bot Michael jeszcze wystrzelił tutaj z Golden Coilem za 450 zł. No mam nadzieję, że jeszcze mi coś wleci. Kurde, Golden Coil dla Przemka, no i Przemek wyprzedza nas. Ja pierdzielę. Nie no, trzeba trzymać tylko kciuki, no bo no różnica jest niewielka. Electric Hive tutaj za... Dobrze, dobrze, jest to warte 300 zł, także no wyprzedzamy Przemka, no <laughs> jest ostro, jest zacięcie. Mam nadzieję, że wygrywamy, no w końcu o 600 zł znowu wyprzedziliśmy tutaj Przemka, także no szybko się tutaj zmienia. No ale myślę, że już można powoli mówić, że wygrywamy tutaj, chociaż dwie koski przeleciały znowu, także jakby Przemek tego trafił, no to by nas wyprzedzał. Także nie ma co krakać, chyba jeszcze jest w końcu Neon Rider. Dwie ostatnie skrzyneczki, no i będzie chyba potężny proficik. Jest. Mam nadzieję, że no jest. Chyba mordeczki, no wam. <laughs> Sorry, że się powtarzam, ale dawno nie wygrałem takiej bitewki. No ryzykowna bitwa to była. Wbiłem w nią, no i 8000 tutaj zarobione. Także jest elegancko. Nie spodziewałem się tego, ale no widzicie, może na koniec odcinka właśnie trzeba takie dłuższe bitewki robić. No i będą one siadać, także Gemstone Case'ik tutaj na buście może damy jednego. No i knife case'iki, ze 3 knife case'iki. Albo dwa, jeśli zrobiliśmy taki proficik, no to musimy teraz spróbować na underdogu. Na underdogu, no bo myślę, że już nasze szczęście się tutaj wyczerpało w tym odcinku. Co za dużo to niezdrowo, także bierzemy bota Emilii, no i liczymy, że trafi tutaj kostkę przynajmniej za 3 koła jakiegoś karambita pięknego, no i jest, <laughs> dobrze, przemyślałem to, także no będzie znowu ponad 11 tysięcy myślę w tym odcinku zarobku, znaczy zarobku, będzie balansu 11 tysięcy, także mam nadzieję, że mordeczki odcinek wam się spodoba. No bo spore tutaj kwoty latają, 6300 znowu wpada, także wracamy do prawie najwyższej kwoty, jaką miałem na CSGO Skinsie. Jest bardzo dobrze, także kto ryzykuje, Kto nie ryzykuje, znaczy ten szampana nie pije. No i ostatnio również dobrze nam oddawały te Luxurious Case'iki, także może byśmy wrzucili tutaj dwa Luxurious Case'y. No i Royal Case'ika również na buście, także 3000 zł. I teraz już zmieniamy na tryb standardowy, trzeba trochę mieszać, żeby csgoskins też tutaj się mylił. No wiecie, jak to jest, także bierzemy może bota Adriana tym razem, nie ma co ciągle tutaj ciągać tego bota Emily. No i miejmy nadzieję, że Luxurious Case'ik tutaj coś ciekawego rzuci. No rzucił w lepszym stanie tutaj Print Streama, ale jest to warte bardzo mało w porównaniu do skrzyneczki za 840 zł. No na buście oczywiście. No i co tutaj nam do nie, jeszcze nas bot Adrian tutaj wyprzedził rękawicami na sam koniec, także no naprawdę lipa. Myślę, że jeszcze tutaj ostatnią bitewkę zrobimy. O, czekajcie, Wowka tutaj był, także wbijemy sobie do Wowki po prostu na sam koniec. No i tyle. Pozdrowimy tutaj go. <laughs> Pozdrawiam cię, Wowka. Mam nadzieję, że wygra lepszy. O, Wowka tutaj już smutny <laughs> siedzi. Myśli, że mu pieniądze zabierzemy, ale zobaczymy, jak będzie, no bo tryb standardowy, także tutaj wszystkie skrzyneczki 50 na 50 Wowka testuje, pewnie taki odcinek. No miejmy nadzieję, że zgarniemy tutaj kaskę, no Monster Mashup, także będzie już sporo, tutaj wyprzedzamy Wowkę, dokładnie tak. Przedostatnia skrzyneczka z M4 case'ikiem, no i Wowka nas wyprzedza, także ostatnia skrzyneczka zadecyduje tutaj AK-47, no i mamy to, mordeczki, mamy to, <laughs> mamy to, zobaczcie, wyprzedziłem go <laughs> o ponad <laughs> 13 groszy, także dzięki, Wowa, pozdrawiam, no i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, życzę wam miłego dnia, yo!